Hej czołem, w poniedziałek ma odbyć się pilny szczyt w Paryżu, ale oczywiście bez udziału Polski. Uczestniczyć będzie Francja, Niemcy, Wielka Brytania, no i oczywiście główny zainteresowany konfliktem, czyli Ukraina. I po raz kolejny jedziemy w osobnym wagonie, a tak naprawdę już Tuska wywalili z tego pociągu, nie? Bo jeszcze niedawno Tusk mógł jechać jednym pociągiem do Kijowa z kanclerzem Niemiec, z prezydentem Francji i premierem Wielkiej Brytanii. Fakt, że jechał w osobnym wagonie, a tamci siedzieli w jednym wagonie przy jednym stoliku, omawiali tematy, ale przynajmniej jechał w jednym pociągu. A teraz wyrzucili nas z tego pociągu. Zanim sobie do tego przejdziemy, jednak to warto podkreślić, że ten szczyt jest realizowany zaraz po wielkim spotkaniu przedstawicieli USA i Ukrainy na Florydzie. Chłopaki debatowali w USA od czwartku i w sobotę chyba się skończył ten szczyt na temat oczywiście bardzo ważny. Więc najpierw sobie przedstawimy wnioski po spotkaniu przedstawicieli USA i Ukrainy na Florydzie, a później przejdziemy sobie do tego jakże pilnego szczytu, który został zorganizowany zaraz po tym spotkaniu, nie? Bo wiecie, trzeba Wołodymyrka tutaj nakręcić, żeby czasem nie grał po stronie USA, tylko żeby czasem też grał po stronie Europy. Ten konflikt, to znaczy dojście do pokoju w tym konflikcie robi się coraz bardziej śmieszne. To jest taka telenowela przepiękna, jakiej no, nikt by nie wymyślił. Co daje tak naprawdę, komu robi dobrze to wszystko, co się dzieje? Rosji. Rosja zyskuje czas, Rosja idzie do przodu, Rosja ma potencjał, Rosja może sobie pozwolić na dalsze kontynuowanie tego konfliktu, no a Ukraina, no wiadomo, że jedni w otoczeniu, jedni są otoczeni, drudzy próbują się wycofać, trzeci tracą kolejną wioskę, kolejne miasto. Rosja bombarduje, kolejne alarmy przeciwlotnicze. No i tak to jakoś idzie do przodu. A oni będą sobie debatować od Ameryki po Europę. I tu, i tu. Zaraz przedstawiciele USA pojadą do Rosji, tam też sobie podebatują i znowu Rosja odrzuci. Nie, nie, idźcie z powrotem Wołodymyrka, weźcie za łeb, powiedzcie mu, że tu ma podpisać i to ma podpisać. Zobaczymy, jak to się skończy, ale zanim przejdziemy do szczegółów, dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał, zapoznajcie się z tym, co jest w opisie pod filmem, a tam macie link do sklepu z koszulkami, z bluzami, z motywem wojskowym, patriotycznym, link do zakupu książki Przygoda kobiety w wojsku, link do szkoleń wojskowych online, W przyszłym roku 2026 organizujemy praktyczne. Zobaczymy, ilu będzie chętnych, bo na razie wojsko robi nam konkurencję darmową, prawda? Że zrobili szkolenia dla cywili w gotowości, 8-godzinne szkolenia w sobotę. Polecam, zachęcam, oczywiście jak najbardziej warto skorzystać. Chociaż nie popieram niańczenia cywilów przez wojsko, tym powinny zająć się prywatne firmy. Także proponuję... O kurde, tak na marginesie to wszystko, nie? Dobra, przepraszam, że tam inny temat przy okazji robię, ale proponuję, żeby wojsko znalazło sobie firmy prywatne, które będą szkolić tych cywilów, a nie, że będziecie dupę zawracać żołnierzom w sobotę i robić wielkie halo. Ja już nie mówię, że konkretnie mnie musicie zatrudniać, bo wiem, że MON mnie nie lubi, lekarz Obrony Narodowej mnie nie lubi. Zresztą jak mam je lubić, jak ja mówię prawdę? A za mówienie prawdy to takie nie warto. Do Tuska się nie modlę, nie jestem wyznawcą Platformy, nie tego. Codziennie tych jego przykazań nie odmawiam do świętego obrazu Tuskowego, więc no, nie liczę na to, że gdzieś mógłbym być zaangażowany w takie rzeczy, ale jest dużo innych firm, które mógłbym nawet polecić. Ale okej, <laughs> dobra, przejdźmy do szczegółów tematu w związku z tym wszystkim. I tak, mamy wnioski po spotkaniu przedstawicieli USA i Ukrainy na Florydzie. Tak jak powiedziałem, debatowali od czwartku do soboty. Wnioski są takie, że nie ma przełomu. No niesamowite, tyle posiedzieli, przynajmniej oficjalnie nie ma przełomu. Co tam oficjalnie było, co pójdzie do Rosji, jaki przekaz, co Putin znowu zawetuje, tego nie wiemy tak naprawdę. Ale dalszy jest etap dalszego targowania się o pokój, o terytorium, o gwarancję bezpieczeństwa, czyli Rosja zyskuje czas. Najwięcej na tych wszystkich spotkaniach zyskuje Rosja. Co to było za spotkanie? Miejsce Miami na Florydzie. Strony, tak jak po stronie USA był specjalny wysłannik Steve Witkoff, Jared Kushner i sekretarz stanu Marco Rubio, czyli Święta Trójca Ameryki. Strona Ukrainy, szef Rady Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony Rustem Umierow, szef sztabu generalnego, u nich chyba też jest sztab genialny chyba, czy generalny, bo ja się czasem mylę, czy to są sztaby generalne, czy genialne. Andrii Hnatow w każdym razie. No i oczywiście najbliższego przyjaciela prezydenta Zełenskiego, jego prawej ręki, drugiej osoby w państwie nie było, bo go zdymisjonowali w związku z podejrzeniem korupcji. No a celem rozmowy oczywiście była rozmowa o planie pokojowym i przede wszystkim gwarancjach bezpieczeństwa. Co ustalono? No niewiele. Ramy dalszej rozmowy, schematy gwarancji bezpieczeństwa, czyli ustalili to, że dalej będą rozmawiać. Co Rosja chce zaakceptować, co nie, z czym jechać do Rosji. Rozmawiali o zdolnościach odstraszania na potrzeby pokoju. Że Ukraina musi mieć zdolności odstraszania, że te zdolności są potrzebne, by pokój był trwały, że trzeba inwestować w obronę powietrzną, rakiety dalekiego zasięgu, wojska, infrastrukturę itd., itd. No i tutaj ja tylko przypominam, że stanowisko Rosji to jest rozbrojenie Ukrainy. Oni rozmawiają o dozbrojeniu, o gwarancji, o zdolnościach odstraszania. Rosja mówi rozbroić, ograniczyć wojsko. Nie wiem, czy oni się dojdą do jakiegoś wniosku, ale spoko. Ustalili, że negocjacje oczywiście będą kontynuowane. Mówią, że rozmowy były konstruktywne, zapowiadają dalsze rundy. Z kolejnych rund oczywiście Rosja jest zadowolona, nie? Bo dalej walczymy. Wspólny komunikat. Realny postęp w rozmowie realny postęp w stronę porozumienia zależy od Rosji. Taki jest wspólny komunikat. Także czy Rosja będzie gotowa do deeskalacji, do ograniczenia ataków? Raczej nie. Rosja jest gotowa tylko na realne rozmowy na temat skali kapitulacji Ukrainy. Dobra. Rozpoczęto rozmowy o agendzie przyszłego dobrobytu. O, to jest bardzo ciekawe. Media donoszą, że rozmawiali o agendzie przyszłego dobrobytu, czyli oprócz samego zawieszenia broni omawiano powojenną odbudowę, inwestycje, projekty gospodarcze, które mają wzmocnić Ukrainę po wojnie, nie? Zobaczcie, że się nie dziwię, że teraz Święta Trójca Europy robi specjalne spotkanie gdzie? W Paryżu, że robią szczyt w Paryżu, bo skoro Ukraina rozmawia o powojennej odbudowie z Ameryką, o inwestycjach z Ameryką i projektach gospodarczych z Ameryką, to Europie pali się dupa, bo oni też by chcieli coś zarobić. Bo to wszystko, skoro rozmawiali z Ameryką, to będzie realizowane przez kogo? No przez Amerykanów. Amerykanie robią sobie podbudówkę. Europa kupuje broń dla Ukrainy w Ameryce. Ameryka podpisała kontrakty na wydobycie ziem rzadkich na Ukrainie. I teraz Ameryka chce wejść w powojenną odbudowę infrastruktury, inwestycje gospodarcze i inne rzeczy, nie? Także gwarancję bezpieczeństwa zrzucimy na Europę, głównie na Polskę oczywiście. No a inwestycje i gospodarka i zarabianie pieniędzy zrzucimy na USA. No także będzie uczciwie. Każdy dostanie swoją część tortu. Europa dostanie gwarancję bezpieczeństwa, które mają być realizowane na wzór artykułu 5 NATO, o czym mówiłem. Postaram się dorzucić link w opisie pod filmem, żeby się zapoznać ze szczegółami, jak to ma wyglądać, kto ma gwarantować te bezpieczeństwo.
I co pozostaje nierozwiązane? Te najważniejsze rzeczy pozostają nierozwiązane, czyli kwestie terytorium. W grę wchodzi oczywiście Donbas. Przyszłość Krymu to już nie wchodzi raczej w grę. Chyba Ukraińcy już się pogodzili, że ten Krym to już jest rosyjskie, to niech już podpiszą, że jest rosyjskie, bo to już nie ma o czym nawet gadać. No i jakaś tam wymiana terytoriów i jakieś tam strefy zdemilitaryzowane, no też nie doszli do żadnych wniosków. Ukraińskie źródła mówią, że delegacja z Kijowa odmówiła zgody na oddanie Donbasu Rosji. No, czyli jeszcze poczekamy. No, chyba jeszcze kilku musi być zamkniętych w związku z korupcją, chyba jeszcze kilka miast Ukraina musi stracić, chyba jeszcze kilka potężnych bomb Rosja musi zrzucić, żeby po prostu kwestię Donbasu dogadać. No ale zobaczymy. Bo według Rosji kwestia Donbasu to nie ma dyskusji. No ale Kijów odmawia jeszcze. Dalej, nierozwiązana jest kwestia gwarancji bezpieczeństwa. Nadal nie ma zgody, jak ma to wszystko wyglądać, kto zachowa gwarancję, chociaż przecieki są takie, nawet prezydent Finlandii wyraził swoje weto na temat kształtu tych gwarancji, bo to miało być coś na kształt artykułu 5 NATO, że wybrane kraje, Francja, Wielka Brytania, Niemcy i oczywiście Polska, była też Finlandia, 5 krajów miało gwarantować Ukrainie coś na wzór artykułu 5 NATO. Czyli jak ktoś zaatakuje Ukrainę, no to wtedy te 5 państw od razu uznaje, że to jest też ich wojna. Prezydent Finlandii powiedział weto i wymiksował się z tego tematu. O tym już mówiłem, może ktoś nie oglądał, tylko także krótko. Także jest na stole coś na wzór artykułu 5 NATO, gdzie Polska <laughs> będzie głównym wykonawcą, nie? Wielka Brytania będzie zapewniała tam, wiecie, dostawy amunicji, Niemcy będą zapewniali, nie wiem, infrastrukturę drogową, żeby dostarczyć to wszystko, no a Francja będzie przygotowywała posiłki, a Polacy będą walczyć. Tak to będzie w praktyce wyglądać według mnie. Oczekiwania Kijowa są oczywiście takie, żeby gwarancje były ze strony USA i żeby najlepiej wojska USA stacjonowały na terenie Ukrainy, ale oczywiście to nie wchodzi w grę, bo ani Stany Zjednoczone się na to nie zgadzają, ani Rosja. I kolejna kwestia nierozwiązana to są wybory na Ukrainie, że no na stole jest temat terminu i formuły wyborów, jakie mają odbyć się na Ukrainie. I tutaj jest delikatny dylemat, bo kwestia wyborów to tak naprawdę kwestia tego, kogo trzeba wypromować i kogo trzeba wskazać, kogo będzie trzeba kontrolować i kogo trzeba będzie posadzić na stanowisku prezydenta Ukrainy. I tutaj jest problem, bo Rosja będzie na pewno mieszała w tym kotle, żeby wstawić jakiegoś swojego i Amerykanie będą mieszali w tym kotle. Także mogą być niezłe tarcia, także tam jeszcze długo nie będzie porządku. Nawet jeżeli będzie pokój, później przyjdzie kwestia wyborów, o, to będzie się działo, będzie wesoło. Chyba że jakoś rzeczywiście Stany Zjednoczone dogadają się z Rosją, że słuchajcie, dobra, bierzcie ten Donbas, bierzcie tutaj, jeszcze wam damy ten kawałek, ale pozostawcie nam kwestię wyboru prezydenta. Bo nie łudźmy się, ludzie wybiorą tak, jak im się wskaże. Tak jak pójdzie propaganda, tak jak w Polsce jest propaganda, że głosujcie na tego, na tamtego, raz na PiS, raz na PO. Zresztą mamy przykład w wyborach prezydenckich. No kto grał główne skrzypce? Nawrocki i tęczowy Rafał. No akurat tym razem wygrał Nawrocki. Za kolejną razą będzie jakiś tęczowy ze strony Platformy. Także to, co wskazali decydenci, tak Polacy głosowali. I na Ukrainie będzie to samo. Tylko że tam będzie troszkę większy problem, bo tam <laughs> będzie problem albo wschodni kandydat, albo zachodni kandydat. Albo wschodni, albo bardziej wschodni. Także niby nic nie ustalili, ale jednak zwołują pilny szczyt w Londynie. Na pewno to jest kwestia pieniędzy, bo tak jak tutaj były przecieki, że rozmawiali na tematy odbudowy, na tematy gospodarcze, na tematy inwestycji z Amerykanami, no to już Europie się pali dupa, bo oni też by chcieli z tego skorzystać. I tak skorzystają, ale mało, nie? Więc uczestnicy szczytu to jest Francja, Wielka Brytania, Niemcy, Ukraina. Oczywiście bez Polski, bo Polska ma swoją rolę już wyznaczoną. Polska pozna swoją rolę w wyznaczonym czasie. Więc na razie mamy płacić kasę wspólnie z Niemcami, 500 milionów Sikorski, z Niemcami, z kimś tam jeszcze zadeklarował, że tak, wspólnie z Niemcami to my możemy płacić. I z kimś tam jeszcze, z Francją, nie wiem, z Wielką Brytanią. I wysyłać te pieniądze. Wspólnie to my mamy, nie, wspólnie to nie, to tylko Polska. Bierze kredyt oprocentowany 44 miliardy euro w ramach programu SAFE. My bierzemy ten kredyt i my jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby część tych miliardów przekazać Ukrainie, za drugą część kupić sprzęt wojskowy w Europie i w Stanach Zjednoczonych i oczywiście to część, co kupimy, też przekazać Ukrainie. Także tym kredytem z Ukraińcami dzielimy się 50-50. Ale nie, że oni będą część tego kredytu spłacać. Po prostu my bierzemy cały kredyt, ale połowę oddamy. No przecież to jest logiczne, nie?
Więc tutaj może sobie podsumujmy tak, że jesteśmy tak naprawdę krajem od brudnej roboty. My jesteśmy krajem od tego, żeby obsługiwać logistykę, obsługiwać lotnisko w Jasionce, wysyłać, a później, co do rozmów, nie, słuchajcie, wy macie, Polacy, swoją robotę. Już dla was jest wszystko przewidziane. To po co wy chcecie tutaj nasz jakiś szczyt się pchać do Londynu? Jakie komentarze w Polsce? Program Prezydenci i Premierzy w Polsat News. Źródło polsatnews.pl i sobie przeczytajmy komentarze, a warto, ponieważ jednym z komentatorów był Leszek Miller, który jak zwykle w ostatnim czasie, w ostatnich latach udziela trafnych komentarzy. Bo już nie zależy mu na stołkach i to jest piękne. No a z kolei z drugiej strony pokazuje tą całą obłudę polityków, nie? Że jak już ci nie zależy, to mówisz prawdę. Ale tak szczerze mówiąc, to co mówi Leszek Miller, jakby z tym wystartował teraz Leszek Miller w wyborach, to miałby dużą szansę nawet zorganizowania własnej partii. Bo wielu to się podoba, zarówno po stronie prawej, jak i może lewej to nie, bo lewa to już nie wiem. Leszek Miller niby lewica, ale lewą stronę też by przekabacił, nie? Także Leszek Miller jakby poszedł do wyborów, stworzył jakąś partię, to by było potężne zagrożenie dla wszystkich tych pisowców, dla popisu. O, może tak. Czytamy sobie. Były premier Leszek Miller zwrócił uwagę, że Polska od dłuższego czasu nie uczestniczy w tego typu spotkaniach. Z kolei były prezydent Bronisław Komorowski stwierdził, że trzeba mieć świadomość własnego znaczenia na świecie i pozycji. Jezus Maria, ten Bronek jest dobry. <coughs> Bronek stwierdza, że trzeba mieć świadomość własnego znaczenia na świecie i pozycji. Czyli tak, Polska, czyli Bronek mówi, że tak, musimy mieć świadomość, że nie mamy żadnego znaczenia i nie mamy żadnej pozycji. A jeżeli będziemy mieli tę świadomość, to nie będziemy się dziwili, że nas nie zapraszają na pilne szczyty w Londynach. <laughs> Spotykają się trzy najsilniejsze kraje europejskie z przywódcą Ukrainy. Najsilniejsze w wymiarze politycznym, militarnym i gospodarczym, które najwięcej łożą na ukraińskie potrzeby wojenne. Jesteśmy po prostu słabsi, stwierdził Bronisław Komorowski. Jak to jest? Bronek, kurna, ty nie grasz do jednej bramki z tą twoją całą ekipą tuskową. Przecież cały czas nam mówią, że jesteśmy potęgą. A wychodzi Bronisław i mówi, że jesteśmy słabi. Że musimy znać swoje miejsce na świecie i swoją pozycję.
To jak to jest? To jesteśmy silni czy słabi? Bo wszyscy nam mówią, że jesteśmy silni, że jesteśmy potęgą gospodarczą, że się rozwijamy, że jesteśmy zieloną wyspą, że mamy najsilniejszą armię w Europie, że jesteśmy pierwsi do tego, żeby gwarantować pokój. Bo to my, na nas spoczywa, na naszych barkach spoczywa odpowiedzialność. Bo jesteśmy odpowiedzialni. Amerykanie nas chwalą, wszyscy nas chwalą, a wychodzi Bronek i mówi, że jesteśmy słabi. Nie, no jak, panie prezydencie, były na szczęście już Komorowski. No tak brzydko o Polsce? No jak? To jeszcze ktoś, jeszcze wezmą to do siebie. I wszystko opadnie i rzeczywiście okaże się, że jesteśmy słabi. Kurna. No to jest rosyjska propaganda. Czyli co? <laughs> Czyli Bronisław Komorowski jest rosyjską skarpetką? Nie, no jak tak można? Były szef polskiego rządu Jan Krzysztof Bielecki był premierem niecały rok w 1991 roku. Nawet nie wiedziałem, kto to jest, musiałem sobie sprawdzić. Ale ja tam w 1991 roku to miałem 5 latek, więc no nie dziwię się, że gościa nie znam. Stwierdził, że Pałac Prezydencki trzyma Ukrainę na dystans. No i co z tego? No ale dobra, czytajmy dalej. Co powiedział pan Jan Krzysztof Bielecki. My musimy się zdecydować. Jeśli byśmy chcieli tak się rozpychać w Europie, to prezydent i premier winni stać w jednej linii. Dzwonić do Waszyngtonu i mówić, że my chcemy być na szczycie. Dopuszczamy możliwość wysyłania wojska z misją pokojową. Ma na myśli Ukrainę, nie? Musielibyśmy zabrzmieć mocno jak silne państwo, podkreślił. Także, panie Bielecki, pan pakuj ten swój plecaczek, jedź pan do tego Banderlandu, broń tego wszystkiego. Tyle można chyba skomentować na ten temat. A zresztą, co oni kurna łączą prezydenta z premierem? To nieudolność rządu Tuska usprawiedliwiają tym, że prezydent nie zaprosił Zełenskiego. A po co ma go zapraszać? Co on ma wnieść? Nie wiem. Na szczęście były już prezydent Duda. Dudenko? Nie, Duda. Myli mi się czasami. Andrzej Dudenko niektórzy mówią, ale to był Andrzej Duda chyba, nie? Dał w nagrodę prezydentowi Zełenskiemu, to o tym trzeba powtarzać, żeby nie zapomnieć. Za to, że Zełenski przyjął naszą pomoc, to w nagrodę, że przyjął, mógł nie przyjąć, to dostał najwyższe odznaczenie polskie. Order Orła Białego. I o tym trzeba mówić, trzeba powtarzać. Bo to jest wstyd dla tego byłego prezydenta.
Miller przypomniał, że jeszcze niedawno premier polskiego rządu, czyli Donald Tusk, jechał jednym pociągiem z przywódcami Francji, Wielkiej Brytanii i Niemiec do Kijowa. Cieszę się, że pan Miller to przypomniał. Teraz już nie jeździ, więc dzieje się coś nieprzyjemnego dla Polski i dobrze byłoby znać przyczynę tego stanu rzeczy i naprawdę przestać pudrować. Trzeba powiedzieć wprost, dlaczego nas tam nie ma. Szkoda, że pan Miller tutaj nie powiedział, że jechał w jednym pociągu, ale w osobnym wagonie. Ale jechał w jednym pociągu. Nie siedział przy stoliku, ale przynajmniej w jednym pociągu jechał, tak. Patrząc na to, jak traktują Tuska, powiem wam szczerze, że przypomina mi się jedna scena z filmu Chłopaki nie płaczą. I tam było coś takiego. Tam był ten Kuba Brenner, grany przez tego młodego szczura i mówił do dziekana, nie? Coś takiego. Ojciec często wspominał mi o panu, jak opowiadał o czasach studenckich. Naprawdę? Tak zdziwił się dziekan. I tutaj puenta Brennera. Tak, mówił, że jak szli na panienki i brali ze sobą zajączka, to nigdy nic nie mogli poderwać. No i Tusk tutaj wydaje się takim zajączkiem, że nie chcą go brać, bo nic nie załatwią z nim. Ale to tylko moje takie jakieś skojarzenie. Jakie jest wasze? Piszcie w komentarzach. Były prezes Rady Ministrów Waldemar Pawlak ocenił natomiast, że jeśli Nawrocki odpycha Ukrainę od Polski, to trudno, żeby Polskę zapraszano do dyskusji, jeśli chodzi o bardzo strategiczne interesy Europy. Tutaj rozdźwięk i kłopot wewnątrz Polski jest blokujący, dodał. Kurde, atakują tego prezydenta, jakby on był głównie odpowiedzialny za politykę zagraniczną. Sikorskiego zaatakujcie, że jest tak nieudolny. Tuska zaatakujcie, że jest tak nieudolny. Ja nie wiem, jak oni łączą te kropki, nie? Jak oni połączyli te kropki? Że nieudolność rządów Tuska łączą, że to jest wina prezydenta Nawrockiego. Bo tak oni łączą te kropki. Nieudolność polityki zagranicznej Polski to wina prezydenta Nawrockiego. Bo nie zaprosił Zełenskiego. Jakby go zaprosił, to byśmy byli teraz w Londynie. Jak oni te kropki połączyli? To ja nie wiem. To tak jak Ukraińcy też połączyli kropki, nie? Politycy ukraińscy też. Oni są jeszcze lepsi od naszych polityków. Bo wiecie, jak oni połączyli kropki związane z korupcją na Ukrainie? Politycy ukraińscy stwierdzili, że korupcja na Ukrainie to wina Rosji. No, przyszli Rosjanie, ukradli pomoc europejską i wsadzili do kieszeni tym wszystkim złodziejom ukraińskim.
No, ci niedobrzy Rosjanie. Przyszedł Putin, powiedział, dobra, chodź tutaj, zrobimy tak. Z tego, co Europa przysłała, 30% dla was, reszta na wasze zbrojenie, żebyście nie byli za silni. No to rzeczywiście. Rosja specjalnie tak zadziałała, żeby oni brali te łapówki, żeby nie mieli potężnej armii, żeby przegrywali. No rzeczywiście to było w interesie Rosji. Widzicie, jak można ładnie połączyć kropki? Kurna, ja chyba nadaję się do tej polityki. Pójdę i będę tłumaczył, nie? Słuchajcie, rzeczywiście to jest wina Rosji, bo Rosja podburzyła ich, że mogą sobie wziąć część pieniędzy tylko po to, żeby nie poszło na armię, bo jakby poszło na armię, to Rosja by przegrała. No przecież to jest logiczne. No, a więcej logicznych rzeczy, po więcej logicznych rzeczy czekam w waszych komentarzach, bo zapewne też liczę na waszą kreatywność. Jak łączyć te wszystkie kropki? Jak łączyć nieudolną politykę Tuska wewnętrzną, zagraniczną z Pałacem Prezydenckim? Jak łączyć korupcję ukraińską z odpowiedzialnością Rosji? Można łączyć kropki? Można. Trzeba być kreatywnym tylko. Także na koniec dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał, a jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem, przypominam, macie różne opcje wsparcia, a wszystkim wspierającym, oglądającym i nie przewijającym reklam serdecznie dziękuję. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki. Cześć i czołem.